O, patrzcie, jak śmiesznie drga. Śmiało, zjadaj go. Natychmiast. No dobra, jak sobie życzycie. O, to jest całkiem niezłe. Chcę więcej. Pyszności. Jak ona to robi? Fu. Co z wami? Może też chcecie robaczka? Nie, zabierz to ode mnie. Dajcie spokój, naprawdę. Zobaczcie i spróbujcie. Yy... Okej, no dobra. Już rozumiem, to żelki. Przy okazji bardzo smaczne. Dawaj to tutaj, szybko. O tak. Przepraszam, byłam bardzo głodna.